Witajcie, ja jestem Sarna i dziś porozmawiamy sobie o nowej łatce na nowe generacje do gry Wiedźmin trzy. A więc zobaczymy sobie, co jest do poprawy i czy tak naprawdę warto czekać na łatkę na nowe generacje. Z ostatnich informacji wiadomo, że takiej łatki możemy spodziewać się w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast to i tak nie jest pewną informacją, gdyż sama łatka została przesunięta już kilkukrotnie, a sami Redzi powiedzieli, że zanim dostaniemy Wieśka trzy na nowe generacje, tak taki patch będzie musiał trafić do gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, a jak wiadomo, Redzi niezbyt się z nią śpieszą. Powiem wam, że w mojej pamięci Wiedźmin nadal wygląda nieziemsko i po odpaleniu dużo się nie pomyliłem. Ta gra wygląda cały czas dobrze, ale fakt, jest kilka rzeczy, których na pierwszy rzut oka nie widać, a przyda im się na pewno mały lifting graficzny.
Nie miałam zamiaru cię rozbawiać, tylko pośpieszyć.
Ale zanim o tym powiem, przejdźmy sobie do trybów, jakie możemy spodziewać się po patchu.
Cholera.
Te na pewno oczywiście będą, bo nowa generacja, choć jest o wiele mocniejsza od poprzedniej, tak ciężko jest jej udźwignąć wszystko naraz, przez co dostajemy kilka możliwości trybów gry, co jak dla mnie jest lekką zmorą tej generacji.
Tak ładna ta nasza przełęcz.
Okej, na pewno będziemy mogli się tutaj spodziewać trybu rozdzielczości. Mam nadzieję, że będzie tutaj wtedy już cztery K natywne, że będzie to bez checkboardingu, ale taki tryb widzę oczywiście w trzydziestu F P S-ach, bo jakby miało być inaczej. Kolejny tryb będzie zawierał już sześćdziesiąt klatek na sekundę, ale tu właśnie po dupie dostanie rozdzielczość, która pewnie będzie mocno wahała się w zależności od tego, jakie rzeczy będą widoczne na ekranie. I pewnie maksymalną rozdzielczość, jaką ujrzymy, to będzie dwa K, ale bardziej ciekawi mnie, do jakiej rozdzielczości będzie spadać gra w wymagających momentach, o ile w ogóle będzie spadać. Ostatni tryb będzie zawierał ray tracing, najpewniej będą to odbicia, choć mam nadzieję, że gra skorzysta z większej ilości opcji ray tracingu. Implementacja tej technologii w grze na pewno odświeży grafikę w pomieszczeniach, bo tam aż prosi się o to, żeby świeczki czy ogień z kominka oddawał światło takie, jakie ono powinno być. Jednak tu troszeczkę boję się, że dostaniemy trzydzieści F P S-ów i albo będziemy mieli skalowaną rozdzielczość, albo niestety przyjdzie nam znów zagrać w rozdzielczości Full H D, jak to było w starych generacjach. Nie ukrywam, że to właśnie implementacja ray tracingu mnie najbardziej ciekawi. I to jest rzecz, która najbardziej może wpłynąć na wizualną zmianę w grze. W wielu pomieszczeniach, zamkach czy też lochach może to dać zupełnie inny odbiór lokacji. Cóż, no mam nadzieję, że tego najzwyczajniej w świecie nie spierdolą, a jak będzie, to okaże się, mam nadzieję, że w ciągu dwóch, trzech miesięcy.
A co do samych trybów, to pamiętajcie, że to tylko moja spekulacja i przewidywania, które opieram oczywiście na innych grach wychodzących na nową generację. Ostatecznie może być zupełnie, zupełnie inaczej, ale jak będzie, się oczywiście przekonamy. Dobra, przejdźmy sobie do tego, co powinno zostać zmienione w Wieśku, bo jak mówiłem na początku, gra zestarzała się bardzo dobrze i nadal z małym przymrużeniem oka możemy w nią grać, ale jest pewno małe ale.
Myślisz, kontrakty, które Pobudka, mistrz.
Wiele dachów, strojów czy detali budujących świat jest po prostu rozmazana i niestety dość mocno rzuca się to w oczy, bo sam Geralt, jak i jego rynsztunek wygląda dobrze, tak cała otoczka, no cóż, tu nie jest już tak dobrze, przez co wydaje się, jakby nasz Wiedźmin był wgrany z jakiegoś moda i po prostu za bardzo się to gryzie w oczy. Jest też możliwość, że Wiedźmin może wyglądać jak na pierwszych trailerach pokazanych przez C D Projekt Red, bo jak wiadomo, Wiedźmin jest jedną z tych gier, które po wypuszczeniu na rynek dostały downgrade graficzny. I choć wiem, że jest to moje pobożne życzenie, to zdaję sobie sprawę, że będzie to darmowy patch, więc nie może on kosztować za dużo pracy, niemniej jednak wydaje mi się, że warto o tym wspomnieć w filmie. Okej, a co oprócz tekstur wymaga zmiany?
Takie nudne te lekcje, że sam usypiasz?
Na pewno jest to zasięg widzenia.
Przymknąłem oczy.
Jak wiadomo, jest to gra z otwartym światem, więc nieraz wejdziemy na jakiś pagórek, by popatrzeć, co jest przed nami. No i wtedy niestety możemy się mocno zdziwić, bo to, co zobaczymy, to mocno krojone tekstury drzew czy drogi, a nawet znikające obiekty w postaci N P C. To niestety mocno psuje imersję całej gry i w takiej grze, gdzie czasem lubimy się zatrzymać i podziwiać widoki, psuje to nasz cały odbiór. Także ekipa odpowiedzialna za patcha, jeśli to oglądacie, a na pewno nie oglądacie, no ale jeśli jednak oglądacie, to mam nadzieję, że takie rzeczy jak tekstury i pole widzenia zostaną poprawione. Jest jeszcze kilka rzeczy, które można zmienić, ale dla mnie nie są one aż tak znaczące, ale wiadomo, jak się czepiać, to się czepiać. A więc na pewno można by tutaj podnieść jakość cieni, które są ok, ale mogą one wyglądać o wiele, wiele lepiej. Drugą rzeczą są doczytywania tekstur, których nie ma tutaj może za wiele i choć są widoczne, bo jednak jeśli krzak pojawi się zaraz przy naszej postaci, to ciężko tego nie zauważyć, to wydaje mi się, że większa moc obliczeniowa konsol poradzi sobie z tego typu rzeczami.
Źle się wojna dla naszych toczy.
A, no i jeszcze nie możemy zapomnieć tutaj o szybkim wczytywaniu się gry, przy jej odpaleniu czy użyciu szybkiej podróży.
Królestw Północy. Radowidem, Temerii i Kaedwen to...
To akurat jest ważne, bo wcześniej gra kazała sobie długo czekać, aż się odpali, więc teraz nie powinno być już z tym problemu.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice. Wierzysz mu?
Okej, jeszcze przed podsumowaniem pozwolę sobie puścić taką wodzę fantazji i powiedzieć wam o tym, co marzy mi się w tym upgrade'cie, a czego na pewno nie dostaniemy. Przede wszystkim chciałbym większą destrukcję otoczenia, wiecie, takie łamiące się drzewa od ciosów większych potworów, czy też interakcję z otoczeniem, z naszą magią. Przede wszystkim chodzi mi tutaj o Igni. Wiecie, że po użyciu jednak ta trawa płonęła, a wiatr by miał nieść ten ogień dalej. Dobrze, jakby zostały wprowadzone też jakieś zdarzenia losowe, coś na wzór jak w Red Dead Redemption dwa i tylko od nas by zależało, czy byśmy chcieli brać w tym udział, czy też nie. No ale to są tylko moje pomysły, które chciałbym zobaczyć w Wiedźminie, a których no na pewno nie ujrzymy w tym patchu.
To ile wjeżdżasz, że to... Ile powietrze, wasza ekscelencja?
Być może w Wiedźminie cztery, jeśli takowy będzie.
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce.
Okej, teraz czas przyszedł na podsumowanie tych całych moich wypocin. A więc krótko, czy warto czekać na nową łatkę, na nowe generacje do Wiedźmina trzy? Moim zdaniem tak, bo lekki lifting graficzny na pewno tej grze się przyda, a implementacja samego ray tracingu na pewno da nam jakiś mały powiew świeżości co do tytułu. Ja przed sobą mam do grania jeszcze dwa D L C i staram się, naprawdę staram się bardzo mocno doczekać do tego patcha. Mam nadzieję, że już ujrzymy go w przeciągu dwóch do trzech miesięcy. Okej, w komentarzach dajcie, na jakie wy czekacie zmiany w patchu i czy w ogóle na takiego patcha czekacie. Pamiętajcie, że jeśli filmik wam się podobał, to możecie zasubskrybować mój kanał i dać lajka pod tym filmem. Ode mnie to już wszystko, trzymajcie się i do następnego. Cześć!